Dzień dobry, Leszno. Bardzo dziękuję za pytania, które zostały skierowane na główną skrzynkę mailową prezydenta miasta Leszna. Jest wiele pytań, ale odniosę się dzisiaj do dwóch pytań, bardzo ważnych, zwłaszcza że mamy okres wakacyjny, letni. Pierwsze pytanie dotyczy Boszkowa, a tak naprawdę dlaczego plaża główna jest ogrodzona i nie ma dojścia do plaży. Tak naprawdę to pytanie powinno być skierowane do wójta gminy Włoszakowice, a także do pana starosty leszczyńskiego. Natomiast przypomnę, że w tym tygodniu odbyło się bardzo ważne spotkanie w leszczyńskim urzędzie. Zaprosiliśmy rejonowe wodne ochotnicze pogotowie ratunkowe, byli przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego i tak naprawdę dyskutowaliśmy o tym, co się dzieje na akwenach wodnych w regionie, w subregionie leszczyńskim, jak można pomóc tej organizacji. Przypomnę, że wolontariusze ciężko pracują, aby zabezpieczyć akweny wodne, czuwają nad bezpieczeństwem. Była krótka prezentacja WOPR-u i mam nadzieję, że w najbliższym czasie samorządy dołożą środki z własnych budżetów, tak żeby te, ta instytucja, bardzo ważna dla nas, mogła dobrze funkcjonować. My jako Urząd Miasta, jako Rada Miasta Leszna przeznaczyliśmy spore już środki dla Rejonowego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Kolejne pytanie dotyczy samego Leszna, ale tak naprawdę mieszkaniec Leszna pyta się o plany budowy nowego basenu w Lesznie i zadaje pytanie, czy też będą atrakcje dla dzieci. Tak, potwierdzam, będą atrakcje dla dzieci. Przygotowujemy program funkcjonalno-użytkowy na wybudowanie hali widowiskowo-sportowej z basenem i na pewno, jeżeli chodzi o tą przestrzeń basenową, znajdą się te atrakcje. Wskazujemy dwie lokalizacje. Pierwsza lokalizacja to tak zwana Podkowa Antonińska, teren należący do Skarbu Państwa. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie przejmiemy ten teren właśnie pod tego typu inwestycje, ale alternatywnie wskazujemy drugą lokalizację, czyli przestrzeń w strefie inwestycyjnej IDEO. Przygotowanie programu funkcjonalno-użytkowego troszeczkę potrwa, także proszę dać nam trochę czasu. Obiecałem radnym, że w momencie, kiedy będziemy mieli już przygotowaną tą dokumentację, zorganizujemy spotkanie i przedstawimy, jak w przyszłości będzie wyglądała hala widowiskowo-sportowa z basenem. Mam nadzieję, że do końca kadencji uda nam się wybudować ten obiekt. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.